Jak zobaczyłem, w jaki sposób jest ustawione miasteczko, ile tu jest przeszkód, to razem z ekipą Runmageddonu nie mogliśmy przejść wobec tego obojętnie. Zorganizowaliśmy takie undergroundowe Runmageddon Games.
Ale będzie fajnie! Namówili mnie! Rozpoczynamy nieoficjalne zawody Runmageddon Games!
Is fifty-five all.
Bardzo, bardzo fajny tor, podobało mi się.
Też się nie możemy już doczekać swojego startu. Ale mi dał w kość gościu.
Ale było super.
Ale pompa weszła.
Mogliście się z nami pobawić na tych zawodach i pokazaliście, jak fajnie to też może wyglądać. Jeszcze więcej takich imprez organizowanych.